Co lepsze, self-employed czy firma limited company? Słuchajcie, bardzo często są takie zagwozdki, która z firm jest lepsza, która forma działalności jest korzystniejsza, czy self-employed, czy firma limited company. Nie ma tak naprawdę jednoznacznej odpowiedzi, bo odpowiedź brzmi: to zależy. Wszystko jest uzależnione od tego, jaki sobie ustawiamy model biznesowy, co chcemy od naszej firmy, na jaką skalę będziemy budowali tą firmę, czy będziemy chcieli ją sprzedać, czy będziemy chcieli pozyskać inwestora bądź nie, to to będzie uzależnione od tego, która z tych działalności gospodarczych powinna być i zaspokajać nasze potrzeby. Oczywiście kolejnym aspektem do tego, czy firma limited, czy firma sole trader, jest aspekt odpowiedzialności za ewentualne długi, problemy, które dana firma mogłaby się ich nabawić. W przypadku osoby indywidualnej jako self-employed będziemy mieli odpowiedzialność naszym majątkiem za wszystkie długi, które możemy bądź moglibyśmy poprzez naszą firmę zrobić. Więc tym samym to, do czego pracujemy, to, do czego zmierzamy, czyli do budowania własnego prywatnego majątku, może się okazać pod bardzo wysokim ryzykiem w momencie, kiedy wejdziemy w ryzykowne transakcje, w momencie, kiedy być może koniunktura na rynku się odwróci, albo będziemy potrzebowali pożyczyć pieniądze od banku i niestety biznes nam nie wyjdzie. Czyli w tym momencie to będzie dość ryzykowne. W przypadku firmy Limited Company nasza odpowiedzialność będzie zdecydowanie mniejsza, ponieważ odpowiadamy do wysokości majątku i długu firmy Limited Company, natomiast nasz majątek, który my jako właściciele czy jako dyrektor wypłacamy, on zostaje bezpieczny i tym samym zabezpieczamy nasz majątek. Więc w momencie, kiedy chcielibyśmy sobie robić firmę i cieszyć się tym, że coś pracujemy, coś robimy na niewielką skalę, jako freelancer, jako osoba, która będzie grafikiem na przykład komputerowym, czy robiła jakieś inne rzeczy, prawdopodobnie posiadanie firmy typu self-employed będzie dla nas wystarczające. W momencie, kiedy będziemy chcieli robić już większy biznes, będziemy chcieli się skalować, będziemy potrzebowali więcej czynników biznesowych, czy finansowania zewnętrznego, bądź inwestora z zewnątrz, najprawdopodobniej firma Limited Company będzie tutaj dużo korzystniejszym rozwiązaniem. Ale aby dowiedzieć się konkretnie, która z tych działalności jest dla Ciebie lepsza, nic innego jak zapraszam do nas na konsultację, abyś mógł z nami przedyskutować i się dowiedzieć, która z tych działalności powinna być, która się cechuje tym, że będzie dla Ciebie korzystniejsza, jak to będzie korzystne podatkowo bądź nie i jak będzie korzystne zabezpieczając Twój majątek. Więc zapraszam na konsultację do firmy SN Accounts. Informacje na ten temat znajdziecie w linkach poniżej. Ja Wam mogę życzyć rozwoju Waszych przedsiębiorstw, czy self-employed, czy limited company, i cieszcie się swoimi firmami. Dziękuję bardzo, Szymon Niestryjewski.